Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale... Co to jest? Gra na kompa. Ja jestem Pabellus, a to jest kolejny odcinek Beer Factory. Proszę Państwa, produkcja browara trwa. No i zadanko też tu jest. Ehm, cały czas nam wisi to zadanie, że mamy oczywiście jedną torebkę słodu. Hmm. Yy, cały czas nam wisi to zadanie, że mamy ten kruszony słód ogarnąć. Wy tam się dziwiliście, jak to, jak to tak, że, że tam chmiel trzeba kruszyć czy coś. No umówmy się, to jest gra, tak? W związku z powyższym różne tutaj są, na różne ustępstwa trzeba pójść. Dobra, zobaczmy. Kuźwa, co oni mi tu... Aha, to jest wkręcone, a wygląda jakby nie, bo śrub nie ma. Tutaj śruby są, tu nie. Eee, a ja to robiłem. No dobra. Czego wy tam chcecie ode mnie? Bo przecież na... O, tam leżą wory, nie? Eee, zasugerowaliście, drodzy Państwo, że może trzeba na tego e, pick-upa ogarnąć e, to wszystko, nie? W związku z powyższym będziemy dzisiaj to sprawdzać. Ale to za moment. Hmm. No i dobra. Idziemy po, po wózek widłowy. No i sprawdźmy sobie, jak to tutaj ogarnąć. Yy, włącz silnik i jedziemy. Rzeczywiście pick-up stoi, nie ma problemu, fajnie. Ale mnie się coś tak nie wydaje, żeby to o to chodziło. Dobra. Eś, z tym kierowaniem tym wózkiem to masakra jakaś. Cholera jasna, no weź idź tam do góry. Dobra. No i okej, sprawdzamy, słuchajcie. Mamy sto dwadzieścia dziewięć dolarów. No i sprawdzamy. Tylko że jak ja go tam wsadzę, tę paletę, to szczerze powiedziawszy już jej raczej nie wyciągnę, nie? No bo niby jak. A zresztą jak ja mam ją tu wsadzić? Eee... O, o. Bracie, weź ty, kurde, pokaż jak to... <laughs> Okej. O, to rzeczywiście mieliście rację, no. Ale wy jesteście mądralińscy. Czyli pick-up po prostu sam już odjeżdża, tak?
No to wygląda. Dobra, wychodzimy z tego pojazdu. Okej, i co teraz? Identyfikator kontraktu, eksportowano kruszony lód, zobacz, e, kruszony słód. <laughs> Zobaczmy te kontrakty, no i potwierdź. I zarobiliśmy, słuchajcie, dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć dolców, otrzymaliśmy dwadzieścia jeden punktów reputacji, elegancko. No i teraz co? Za trzydzieści sekund będzie następny kontrakt, ale y, jedną torebkę słodu mamy oczyścić, tak? Czyli generalnie rzecz ujmując, jak ja mam to rozumieć? Worek suszonego ziarna słodu. No dobra. Zobaczmy, lewy shift i co będzie, jeżeli dodam, jeżeli tu kliknę, to czy dodam dwadzieścia cztery? Nie. Może tak? Okej. Ale to jest cały czas jeden worek, tak? Czyli ten jeden... Hmm, dziwne. Lewy shift, dodaj dwadzieścia cztery. No to się nic tutaj nie dzieje. A może tu? No też nie. Hmm. No dobra, mogę dziesięć powiedzmy zamówić. Załóżmy, nie? Bo może oni coś tam z chmielem będą też chcieli ro- robić. No to warto byłoby trochę pieniędzy mieć. Okej. siedemset dwadzieścia dolarów mamy na naszym koncie bankowym. Tutaj już czeka yy, pick up i przyjeżdża samochód. Dostawa jest. Jest ta dostawa. No ale kiedy ja będę browar robił? No bo kurde, no na razie to... No ja rozumiem. Dobra, dobra, panie, już jadę. Na razie to się trzeba dorobić, to, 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 to zdaję sobie sprawę z tego, nie? Także e, pierwsze... Czekajcie, wyjdźmy z pojazdu. Pierwsze pieniądze zarobiliśmy, no to nie ma problemu. Kurna, gościu. Po co ty tak trąbisz? Przecież ja tu jestem, no. Trochę za wysoko to mam, te widły. Czy teraz będzie dobrze? Jesteśmy po aktualizacji, trochę tutaj się to poprawiło. O, o, albo i nie.
Okej. No to jadymy teraz yy, wyładować to. Możemy tu też kamerkę przełączać, tylko że tu nic nie widać, no, za bardzo. Ja już wolę tak jeździć. Ja to się tylko zastanawiam, czekajcie, bo tutaj yy, mamy tę maszynerię, nie? To troszeczkę kiepawo jest zrobione, dlatego że mm, powinniśmy tutaj mieć wjazd, tak mi się wydaje, nie? Możliwość wjazdu. Bo jeżeli my, powiedzmy, nastawiamy regałów, no to jak my tym wózkiem będziemy lawirować? Trochę tak ciężko może być. Dobra. Zaczynamy nasz teatrzyk. Eee, oczyść jedną torebkę słodu. Ale poważnie? Pyk. Dobra. I taśmociąg chodzi. No to jedna torebka słodu ma być. To niech będzie ta jedna torebka słodu. Teraz pytanie, czy ja to już mogę, czy nie mogę? Okej. Okay. O, tu więcej idzie. Ty, co on to? A, czekajcie, czyli ja mam rozumieć, że z jednej torebki wychodzą cztery, nie, więcej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć torebek? Czy ja miałem po prostu zapas? Mamy wyeksportować swoją pierwszą produkcję. No to zróbmy to. Ty, kuźwa, oddawaj torebkę. No jak ja mam to teraz? No wiecie co, czy, czy to tylko na paletach można? Może to na paletach można tylko. Dobra, ale wiecie co, ja, bo ja bym chciał sprawdzić. Ja na razie sobie tutaj to poukładam. Palety by się przydało kupić, wiecie? Wydaje mi się, że... A jak się... To fajnie to było, kurczę, się dosnapował, nie? Od razu. Yy, ja chcę sprawdzić przede wszystkim, jak wygląda tutaj sytuacja w momencie, jeżeli ja, dla przykładu, yy, będę chciał... No tak, to nie, no, aha. No, weź to prosto, o. Jeżeli ja bym chciał wrzucić jeszcze jedną taką torebkę, nie?
Rzuca chłopak, kuźwa, tym. To jest raw malt, a to jest crushed. Dobra. Rzućmy jedną torebkę i jeszcze zobaczmy raz, jak wygląda sytuacja, czy z tej jednej torby też wyjdzie pięć, bo może to przypadek był. Może ja tam jeszcze miałem zapas jakiś. Zaraz. No, no dawaj. Zaraz będziemy patrzeć. Idzie jeden worek. A, czyli ja tam miałem po prostu zapas. Kapuję. Wyeksportuj swoją pierwszą produkcję. Tu się coś... No dobra, no to mogę wyeksportować, ale to tego jednego wora to mi się trochę nie opłaca, nie? Chociaż z drugiej strony... Sprawdź, a tu co leży znowu? Kurde, jak to się stanęło? Że to tam było. Ty, wszędzie worki leżą, kurde. Idę zobaczyć tamtego wora, co to jest. No też row. A, ciekawa sprawa. Rozmnażają mi się tu, czy jak? Dobra, podjedźmy, słuchajcie, wózkiem, weźmy te, weźmy tę jedną paletę, tak jak, żeśmy, tak jak nam kazali e, ogarnąć temat jednego wora. Mm, no to faktycznie. Chociaż, no tak, no weźmy. Dawaj się tu. Pełno śmieci tu wypadało, słuchajcie, posprzątać. To tak konkretnie. Wsadźmy to na picku opa. Okej. I zakończ swój pierwszy kontrakt. A co ja kuźwa poprzednio robiłem? Tak na dobrą sprawę, bo przyznaję szczerze, że ja już ten pierwszy kontrakt kończyłem. Nie? <clears throat> No dobra. Kontrakt.
No nie rozumiem. Gdzie, gdzie mam ten pierwszy kontrakt zakończyć? Ojejku, tu dwadzieścia jeden worków surowego ziarna słodu chcą za tysiąc sto dwadzieścia. Oj, to jeszcze, drodzy twórcy, by trzeba było posiedzieć nad tym troszkę, wiecie? Bo tak na dobrą sprawę to jest mały problem. Dobra, ja proponuję, już, nie ma zabawy. Ja proponuję, słuchajcie, zamówić yy, może dostawa, yy, rynek przemysłowy. Yy, zamówmy sobie, nie wiem, z pięć palet. Zamówienie. I dodatkowo jeszcze bym chciał zamówić, załóżmy, no te dwadzieścia jeden worków, tak? Aha, nie stać mnie. No dobra, ale ja tam coś, coś tam mam swojego. To powiedzmy, hmm, niech będzie szesnaście, o. dziewięćdziesiąt trzy dolarki mi zostały. Ten tutaj sobie siedzi. Szkoda, że nie można biegać, bo on tam trochę taki jest chłopek roztropek nieogarnięty. No to dobra, jadymy. Dobra, i moment, moment. Tylko te widły trzeba trochę opuścić i tak wcelować, nie? Ach, kurczę, prawie. Jeszcze troszkę opuśćmy. Nie wiem, czy nie za nisko teraz. A, poszło. A, tylko tutaj to nie... Mówicie co? Nadal nie, nie ogarnąłem tego? <laughs> Tego, tego jak podniosło, kurczę. Oj, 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 ale powiem szczerze, no mamy jakiegoś buga, słuchajcie, bo no wjeżdżam i to już za nisko te widły są, a dam wyżej, nic się tu nie dzieje, nie? I po prostu, no właśnie. Więc coś tu się zdupcyło.
Aha, bo to w rękach, dobra. Szczerze? Tak trochę słabo, nie? To jedną tę te, paletę sobie dajmy może tutaj gdzieś od razu, o. Zaraz rozładujemy. Ale ja te palety, zobaczmy, co oni tam jeszcze mają. E, no, to będę rzucał tam na razie. Później je sobie jakoś może przewiozę. Czyli generalnie rzecz ujmując to, jeśli mowa o... Och, ja pierdyle. Jeśli mowa, słuchajcie, o kwestii związanej z rozładowaniem takich rzeczy, no to ręcznie trzeba robić. No dobrze. Yy... Aha. No dobra, ciężarówka po prostu miała jeszcze zapas różnych rzeczy, także przywieźli też i słód. Okej, dobra. Zdarzają się takie rzeczy. Ciężarówka... Kierowca stwierdził, że on nie będzie czekał na rozładunek i postanowił się ulotnić. Dobra, można i tak. A my teraz sobie przerobimy tutaj elegancko. Ja proponuję, żeby te wory, które leżą na ziemi, żeby one trafiły też na paletę. Jeżeli to się tak fajnie będzie snapowało, jak, jak tak przyciągało się będzie, no to ja jestem za. Ale nie chcę krakać, tego ludka już dawno tutaj nie widziałem, co tego włóczęgi, nie? Dobra. Paliwo się kończy. Cholera, nie, nie ta kamera. Paliwo się kończy. Zobaczmy, czy to się dosnapuje? Tak, super, zarobiście. To, to mi się podoba. No kuźwa, synu. O no. Dobra, mamy cztery worki. Raz, dwa, trzy, cztery. No to nie ma tam jeszcze jakiegoś leżącego? Nie ma. No to ciśniemy dalej. To będzie pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, trzynaście worków. Dobra. Mamy tam trzynaście worków. My mamy zrobić Co potrzebujesz wózka, żeby rozładować te palety? No kuźwa. Może dlatego, że nie jest tam dopchnięta. A teraz? No jak mam kurna rozładować paletę? Co ty pierdzielisz dzisiaj, ty? Potrzebujesz wózka, żeby rozładować paletę, kuźwa. To ona tak jakby była cały czas na samochodzie w takim razie. Aha, no dobra, skrzaczyło się, drodzy państwo. No i co ja mam teraz z tym zrobić? Dawaj tam, synu. Czyli to jest tak, jakby to na samochodzie jeszcze było, słuchajcie. Tamten uciekł skubany. A tak to, to tego nie zrobię? Żeby to zwalić jakoś z tego? Nie, bo to jest przyklejone, kurczę blade. Nie da się tego zrzucić. Aj, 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 aj. Cholerka. No dobra, to nic, mam pomysł. Zróbmy to może tak. Podjedźmy do pick-upa. I zaraz zobaczymy, czy my możemy generalnie wziąć i, i to upłynnić, załóżmy, za jakąś tam kasę. Nie możemy. To fajnie. No to fajnie, trochę, trochę kurczę przerżnęliśmy. No nic. No. No to jest, proszę państwa, prolog. Tutaj jeszcze wiele błędów ma prawo się e, wydarzyć. Tylko że na dobrą sprawę... Poważnie? E, tylko że na dobrą sprawę, no to my już hajsu nie mamy, e, tak żeby ogarniać ten temat. I teraz zobaczmy w takim wypadku, no bo skoro taka jest sytuacja z tym, z tym, z tym pieniądzem, no to może ogarnijmy to, co mamy, nie? Może tutaj jakoś tam pomalutku, pomalutku odrobimy hajs, no i będziemy w stanie coś tam, wiecie. Kuźwa, ten ciul wrócił. No i wykrakałem, nie?
No ale dobra, my tutaj mamy w tym momencie robotę. Tamten to chyba nic tutaj robił nie będzie, nie? Czy może będzie brudził, ale... Cholera wie. Tu paliwo mi się w wózku zaraz skończy. Okej. Teraz pytanie, jak tu się, jak tu się tankuje tego gamonia? Gdzieś te palety muszę naprawdę ulokować, bo samochód mi nie przejedzie tutaj. O, paletę może by w bezdomnego rzucić, co? Sprawdźmy. Dobra, ten wyjeżdża i co będzie z pieniądzem? Hmm. Aha, tutaj to po prostu... A, dobra, nie zapłacą nam, póki nie będzie całej dwudziestki jedynki. No to leżę i kwiczę. Niestety, ale nie zrobię tego. Także brakuje ośmiu worków do tego, żeby zakończyć ten, ten projekt. No cóż, ja się z Państwem żegnam. Dzięki za obejrzenie materiału z tej gry. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.